Cześć, nazywam się Adam Borowski. Witajcie w kolejnym odcinku serii Porozmawiajmy o nieruchomościach. Dzisiaj będzie dużo o rynku pierwotnym. Nie lada gratka. Mam spotkanie z Tomaszem Pileckim, doradcą zarządu Lendi, czyli jednego z największych brokerów finansowych w Polsce. Osoba, która jest od wielu lat odpowiedzialna za współpracę z deweloperami, czyli tutaj stąd rynek pierwotny. Tomek, jeśli bierzemy pod uwagę klienta posiłkującego się kredytem, jakie oczekiwania powinien mieć ten klient w stosunku do biura sprzedaży dewelopera, jak powinien zostać obsłużony, jakich narzędzi powinien taki deweloper użyć?
Przede wszystkim, Adam, bardzo miło, że zaprosiłeś mnie do tego spotkania. No słuchaj, zawsze staramy się wejść w buty tego klienta, pomyśleć o tym, jaką drogę przechodzi ten klient w tym procesie, czy kredytowym, czy w procesie wyboru mieszkania. Jednak to jest jedna z ważniejszych decyzji, jaką podejmujemy w życiu, tak, czyli wybór tego lokalu. No i przede wszystkim, jeżeli wchodzimy w dosyć długoletnie zobowiązanie, no to też chcielibyśmy mieć pewność, że ta decyzja, którą podjęliśmy, będzie tą właściwą, tak? Czyli faktycznie porównaliśmy sobie wszystkie oferty i wybraliśmy tą, która jest dla nas najlepsza, w takim rozumieniu, że jest najtańsza. No i wyszliśmy z założenia, że ludzie mają różne potrzeby, to znaczy dzisiaj albo sprzedają jakieś mieszkanie, posiłkują się finansowaniem, to znaczy dobierają sobie jakąś kwotę, żeby to mieszkanie kupić sobie większe, czy wybudować dom, czy na przykład dzisiaj korzystają z najmu, mają jakieś środki, które przeznaczają na ten najem, ale dzisiaj zdecydowali, że jednak warto te własne M nabyć. No i w takiej sytuacji, w tak zmieniającym się rynku finansowym, w tak zmieniającym się otoczeniu, gdzie te stopy procentowe rosną, maleją, gdzie
Teraz szczęśliwie jest, mam nadzieję, obniżka, cykl obniżek się rozpoczął.
ważne, że
Ostatnia zmiana o pół procenta, pół punktu procentowego w dół.
tak. Wiesz co, ważne, że nie rosną. Jak analizowałem sobie dane z rynku pierwotnego i dane z rynku finansowego i sobie zestawiłem te dane, to okazuje się, że dla klienta negatywne informacje wcale nie są kluczowe w kontekście podjęcia decyzji. Najważniejsze jest dla nich, kiedy te negatywne informacje się skończą, tak? Czyli kiedy rosły stopy procentowe, to tak naprawdę ten rynek trochę nam siadł, ze względu na to, że mieliśmy po kolei te kolejne podwyżki stóp procentowych. Ale moment, w którym to się wyrównało i Rada Polityki Pieniężnej przestała podejmować decyzję o podwyższeniu stóp procentowych, to jest moment, w którym klienci wrócili na rynek. Tak? Ta niepewność jest dla nas najgorsza. To znaczy,
Czyli ludzie, dokonując jednego z najważniejszych wyborów w życiu, kierują się taką stabilizacją, tak? Czyli że sytuacja jest stabilna i to jest dobry, dobry moment.
wiesz, bardziej kierują się tym w kontekście kredytu, jaka rata dzisiaj jest i z jakim zobowiązaniem mają się liczyć. Więc jeżeli dzisiaj jest sytuacja, w której ta rata wynosi X i to X, nawet jeżeli jest wysokie, tak, ze względu na stopy procentowe, to dalej mieści się w budżecie, czy dalej mieści się w tych założeniach klienta w kontekście zakupu mieszkania, To jest sytuacja, w której klient może sobie przeliczyć, sprawdzić, odpowiedzieć sobie samemu na pytanie, czy to jest rata, którą jestem w stanie spłacać. I w momencie, kiedy mamy taki impuls na rynku, że właśnie albo spadają stopy procentowe, albo to widmo podwyżek jest już za nami, to jest moment, kiedy ci klienci mogą sobie faktycznie odpowiedzieć na to pytanie w sposób taki należyty, tak? To znaczy realnie ocenić, na ile ta rata wpłynie na ich portfel, na ile to wpłynie na ich miesięczne koszty.
Stąd też często mamy do czynienia z taką sytuacją, gdzie przy biurze sprzedaży dewelopera jest broker finansowy, doradca finansowy, ekspert kredytowy, który ma możliwość porównania ofert i zbadania od razu zdolności klientowi, tak?
Tak.
To
Dokładnie. Zresztą wyszliśmy z założenia, że znowu żyjemy dosyć szybko, ten świat przyspieszył, to chyba każdy już to czuje. Te zmiany są już z tygodnia na tydzień, nawet nie z miesiąca na miesiąc. No i wyszliśmy z założenia, że ten klient dzisiaj A, nie chce przejeżdżać całego miasta, żeby poznać swoją zdolność, czy porównać sobie oferty. B, chodzi do dewelopera, żeby zaspokoić swoje potrzeby w kontekście informacji, jaka cena mieszkania, czy jest potrzebna jakaś komórka lokatorska, czy niezbędny jest zakup miejsca postojowego. I nie do końca w tym całym procesie jest teraz czas, żeby jeszcze poświęcać pół godziny, godzinę na zbadanie kwestii kredytowej. Dlatego wyszliśmy z założenia, że po pierwsze klient musi mieć możliwość umówienia sobie takiego spotkania na konkretną godzinę, w konkretnym miejscu, z konkretnym ekspertem. No ale B, to jest pierwsze spotkanie. To jest, wiesz, takie spotkanie, w którym jeszcze nie składamy wniosków, nie podejmujemy żadnych czynności, ale chcemy się dowiedzieć, jaka będzie rata, jakie dokumenty muszę zebrać, jaką mam zdolność. Dajemy możliwość odbycia takiego spotkania online. Tak? I tutaj nasi klienci mogą spokojnie w fotelu, w wyznaczonej godzinie, między dentystą a odbiorem dzieci z przedszkola, mogą spotkać się z naszym ekspertem i odbyć tą rozmowę taką przedwnioskową, tak? To jest jedna rzecz. Ale poszliśmy o krok dalej, to znaczy znowu, czy faktycznie klient musi spotykać się z naszym ekspertem, gospodarować ten czas, tak, żeby odpowiedzieć sobie na te takie najbardziej podstawowe pytanie, jaka rata, jaka zdolność? No uznaliśmy, że nie, że są już dzisiaj narzędzia, które pozwolą nam wyświetlać te informacje klientowi w czasie rzeczywistym i w takim otoczeniu, które jest dla niego bezpieczne, czy to jest w takim otoczeniu, w którym on chciałby się znaleźć, tak? I te narzędzia udostępniliśmy deweloperom, to znaczy na stronie inwestycji deweloperskiej, czy na stronie dewelopera, w zakładce kredyty, finansowanie, czy jakbyśmy tego nie nazwali, stworzyliśmy kalkulatory, które udostępniamy klientom i klient w ramach tych kalkulatorów może sobie po pierwsze policzyć szacunkową zdolność. Mówię szacunkową, bo tak, ze względu na to, że tutaj jeszcze nie liczymy scoringu bankowego, tak, ale już liczymy stosunek kosztów do dochodów i może sobie porównać, oferty banków konkretne, oferty banków konkretnych rat i wyświetlimy tutaj w kontekście tej oferty klientowi absolutnie wszystko.
Szacunkowo, prawda?
Jaki bank, jakie oprocentowanie, jaka prowizja, jaka marża, czy są jakieś dodatkowe koszty związane z tym kredytem i wszystkie informacje. I klient może sobie sam wybrać w takiej sytuacji, jaka kwota kredytu go interesuje, czy jaka wartość nieruchomości jest tutaj w ramach jego zasięgu, jaki wkład własny posiada, czy to jest wkład własny na poziomie 20%, czy to jest niższy wkład własny, wtedy zmniejsza nam się liczba ofert. Jakby w czasie rzeczywistym to narzędzie odpytuje silnik, z którego korzysta dzisiaj 1800 ekspertów w Polsce i odpowiada na te pytanie klienta w ciągu kilku sekund.
Mhm. Jakby widzę takie wyjście od tego, teraz jest duże, duże zamieszanie wokół tematu niepodawania cen na stronach dewelopera. Wyjdziecie trochę dalej, a mianowicie nie tylko cena ma być podawana już w biurze sprzedaży, ale jak rozumiem rata.
Tak, no bo wiesz, wyobraźmy sobie sytuację, jesteś klientem, który chce kupić mieszkanie. Idziesz do takiego dewelopera, jeszcze nie wiesz, które mieszkania są dostępne. No i teraz wybierasz sobie tutaj w tym miejscu na pierwszym piętrze, jesteś na inwestycji, jesteś w stanie ocenić, na ile faktycznie realnie to jest mieszkanie, które chciałbyś nabyć.
Mhm.
No i tutaj zaczyna się zabawa, tak? Czyli okazuje się, że takie mieszkanie, powiedzmy, na potrzeby tej rozmowy kosztuje 520 tysięcy, ale dowiadujesz się, że to mieszkanie teraz, do tego mieszkania musisz kupić na przykład niezbędne miejsce postojowe, czy jest jakiś koszt komórki lokatorskiej, czy jakiegoś udziału wspólnego w gruncie. No i te środki, które do tej pory miałeś przeznaczone na wkład własny do kredytu, no powoli zaczynają ci się kurczyć. Do tego oczywiście dochodzą różnego rodzaju koszty, tak, około zakupowe. No i chciałbyś się teraz dowiedzieć, ok, no to skoro zmniejszyły mi się środki finansowe, które miałem przeznaczone na wkład własny, no to jak teraz będzie kształtowała się ta rata kredytu, czy w ogóle oferta bankowa w takim wypadku?
Mhm.
No ale załóżmy, że podobają się dwa mieszkania, trzy mieszkania i różnią się one ceną. No to teraz tą drogę, którą klient przechodzi, no to bierze sobie te oferty, idzie do swojego eksperta finansowego, bądź spotyka się z takim ekspertem u dewelopera, no i porównują sobie, robią różnego rodzaju symulacje. Tak? Nie wiemy w czasie rzeczywistym, jaka mniej więcej to będzie rata. Mówię mniej więcej, no bo teraz pokazujemy tą najlepszą możliwą do osiągnięcia przez klienta. Tutaj zaznaczę, że to nie jest najlepsza oferta na rynku, tylko najlepsza możliwa do osiągnięcia przez klienta po parametrach, które tam wpisał. I w tym momencie widzimy, że tu jest rata, skoro najniższa rata kształtuje się na poziomie około 3000 powiedzmy, a ja założyłem sobie po rozmowie z żoną, że możemy płacić 2600, no to tutaj uważam, że deweloper powinien mieć możliwość sprawdzenia nie tylko tej ceny, ale też tego kosztu miesięcznego, jaki będzie ponosił klient. Bo wtedy jesteśmy w stanie faktycznie dostosować te parametry, czy w ogóle tą ofertę nieruchomościową do realnych możliwości finansowych klienta. Ja nie mówię tu, Adam, o historii, o zdolności, o procesie kredytowym.
Mówimy o wysokości raty, tak żeby mierzyć siły na zamiary.
Tak, ja mówię dokładnie. Odpowiedzmy sobie sami na pytanie, czy w ogóle dźwignę tą ratę, czy to jest rata, którą ja jestem w stanie płacić przez x następnych lat. No i teraz, jeżeli mamy tą informację, nie tylko odnośnie ceny mieszkania, ale faktycznie jakie koszty będę ponosił, jeżeli finansuję się kredytem, no to jestem w stanie tak dobrać tą nieruchomość, żeby to było dla mnie przede wszystkim bezpieczne, tak? Żeby to było faktycznie obciążenie, z którym mogę się liczyć. No i teraz nie muszę iść do banku, nie muszę iść do eksperta, nie muszę sobie tego porównywać, to nie trwa tygodnia czy dwóch, tylko faktycznie mogę sobie w narzędziu, które jest dostępne na stronie dewelopera albo w ramach CRM-u dewelopera, bo takie narzędzia też udostępniamy, to znaczy sprzedawcy, którzy korzystają z CRM-ów, które są z nami zintegrowane, mają możliwość też od razu przedstawienia klientowi tej najniższej możliwej raty dla wskazanego lokalu. No i
To jest bardzo ciekawe narzędzie. Dużo deweloperów, dużo CRM-ów z tego korzysta.
wiesz co, nasze podejście jest takie, że absolutnie wszystkim CRM-om chcemy udostępnić takie narzędzie. Mamy dzisiaj już u dwóch CRM-ach wdrożone te narzędzie, z kolejnymi dwoma jesteśmy w trakcie integracji. Łącznie jest około 5 takich największych CRM-ów, z którymi chcielibyśmy się zintegrować i taki jest cel na ten kwartał, żeby absolutnie każdy deweloper, który korzysta z CRM-u, miał możliwość faktycznie pokazania tej raty kredytowej klientowi i tak dobrania tego lokalu, żeby one było w zgodzie z tymi możliwościami finansowymi klienta.
Jak wygląda pokrycie, jeśli chodzi o ilość deweloperów, którzy używają nowoczesnych narzędzi typu CRM do zarządzania? Mam wrażenie, że to raczej większe podmioty, czy się mylę?
Wiesz co, tak. Przede wszystkim są to większe podmioty, no bo taki CRM to jest jednak koszt, także poza tym musi być jakaś skala biznesu, żebyś potrzebował CRM-u do zarządzania tym biznesem, tak? Jeżeli budujesz 4 bliźniaki czy 6 szeregów, no to nie do końca potrzebujesz CRM do zarządzania tym. Więc tak, to są więksi deweloperzy, ale też poszliśmy krok dalej, to znaczy rozpoczęliśmy współpracę z firmami, które w ogóle tworzą strony internetowe dla inwestycji. Tak? Czyli jesteś deweloperem, nie masz CRM-u, ale chcesz jednak profesjonalnie przedstawić swoją inwestycję w internecie. Tutaj na takich portalach czy na takich stronach też taki kalkulator w ciągu 10-20 sekund, bo tak to narzędzie działa, że jesteśmy w stanie je przygotować tak naprawdę w czasie krótszym niż pół minuty. Takie narzędzie możemy udostępnić klientom deweloperów, którzy wchodzą na stronę inwestycji.
Wracam do pierwszego pytania z Twojego doświadczenia. Jakie oczekiwania jeszcze powinni mieć klienci wobec dewelopera, z którym współpracę chcą podjąć, chcą kupić od dewelopera mieszkanie?
Co dla mnie sprawą absolutnie kluczową jest kwestia zabezpieczenia moich danych osobowych. Jeżeli ja idę do dewelopera i zostawiam tam dane osobowe w celu nabycia mieszkania, to zostawiam je w celu nabycia mieszkania. Jeżeli chcę teraz te dane przekazać w celu umówienia mnie z ekspertem, konsultacji takiej z ekspertem finansowym, no to chciałbym realnie wyrazić na to zgodę.
Dzisiaj ten proces wygląda w ten sposób, że dostaję jakąś wizytówkę, czy jest w jakiś sposób przekazywany mój numer telefonu, czy adres e-mail.
Mhm.
W sposób różny, ja nie chciałem w to wchodzić, ale ja nie czuję tutaj bezpieczeństwa takiego, że zostawiłem dane, a ktoś do mnie dzwoni.
Mhm.
Dlaczego? Nie wyrażałem na to żadnych zgód.
Mhm.
Więc to, czego ja oczekiwałbym jako klient, to właśnie transparentności w tym kontakcie. Tak? Jeżeli moje dane zostały przekazane, to ja chciałbym wiedzieć komu, kim jest ten człowiek, jakie ma lata doświadczenia, jak go oceniają klienci i w jakim celu.
Mhm. Zostawiam to dalej.
Dokładnie. I ta informacja powinna być mi wysłana, nie wiem, czy adres e-mail, czy powinienem dostać jakieś potwierdzenie SMS-em, powinien w jakiś sposób móc wyrazić takie zgody, żeby faktycznie być pewnym, że te dane nie latają później gdzieś po rynku.
Mhm.
No i to jest takie oczekiwanie, które też staraliśmy się zabezpieczyć, to znaczy,
Mhm. Mówisz o tych kalkulatorach, jakieś formularze?
wiesz co, stworzyliśmy proces właśnie chociażby w oparciu o te integracje, których, ale nie tylko, to znaczy on jest jakby działa niezależnie, w którym jesteśmy w stanie uzupełnić 4 podstawowe dane, czyli imię, nazwisko, numer telefonu, adres e-mail.
Mhm.
Odklikujemy sobie tą zgodę na umówienie konsultacji, na przeprowadzenie konsultacji z ekspertem, no i do klienta idzie SMS z informacją, że o tym, w jakim celu są te dane przetwarzane.
Mhm. Jasne.
Jeżeli klient poda nam ten kod SMS, to jest powiedzmy podstawą do umówienia takiej konsultacji. Do klienta w trakcie oczywiście idzie cała komunikacja. Kto w tej chwili otrzymał te dane, w jakim celu one zostały przekazane, kto jest administratorem tych danych, w jaki sposób je przetwarza. Te wszystkie informacje idą tak naprawdę po kliknięciu tego przycisku do klienta i idzie też pełna, transparentna informacja na temat tego, z kim się spotkamy, kim jest ten człowiek, jak oceniają go właśnie klienci i czego mogę od tego człowieka oczekiwać, tak?
Mhm.
Poza tym oczywiście, że idzie kontakt do takiej osoby i mogę tak naprawdę bezpośrednio już z taką osobą wcześniej odbyć rozmowę na przykład na temat tego, jak przygotować się do takiego spotkania.
Mhm. Mam wrażenie, że cały czas poruszamy się wokół tej współpracy na linii klient, doradca kredytowy, deweloper. Zaparkujmy ten temat, przejdźmy trochę, ale też wciąż pozostańmy w tym wątku, przejdźmy do tego, co lubią bardzo nasi widzowie, czyli jakieś prognozy co do cen nieruchomości. No jesteśmy po pierwszej, po długiej przerwie obniżce stóp procentowych. Jakie są Twoje przewidywania, jak się kształtują te ceny na rynku pierwotnym?
W oparciu o dane z tych 7 największych polskich miast wychodzi taka konkluzja, że rynek pierwotny jest nierozerwalnie związany z rynkiem finansowym. To znaczy absolutnie każda decyzja, która miała miejsce na rynku finansowym, czy to była zmiana rekomendacji S w kontekście liczenia zdolności, czy to były podwyżki czy obniżki stóp procentowych, rynek pierwotny reaguje z tygodnia na tydzień. To są takie zmiany, na które nie czekamy teraz kwartał, tak?
Mhm.
Przy rynku wtórnym faktycznie mamy jakiś taki 3-miesięczne przesunięcie, gdzie ten rynek dosyć późno reaguje na te zmiany, ale przy rynku pierwotnym to jest w zasadzie natychmiast.
Przesunięcie.
Na dzisiaj mamy wypłaszczenie tego trendu, tak? To znaczy Faktycznie, jeżeli chodzi o te dane z lutego na marzec, czy z marca na kwiecień, to wzrasta liczba i zapytań kredytowych, i udzielonych decyzji, czy uruchomionych kredytów i to natychmiast ma odzwierciedlenie na rynku pierwotnym, tak? Czyli od razu w tych miesiącach, kiedy mamy odbicie na rynku finansowym, rośnie sprzedaż deweloperów.
Rośnie sprzedaż, czytaj, wkrótce zaczną rosnąć ceny, to jest Twoja prognoza? No bo to jest jakby tańszy pieniądz, no teoretycznie powinien wskazywać, czy praktycznie powinien wskazywać na to, że ceny zaczną ponownie rosnąć.
To jest ciekawe pytanie, bo teraz jeżeli spojrzymy na doniesienia medialne, to mamy zapaść, kryzys na rynku pierwotnym. Analizując te dane rok do roku, czyli marzec 2024 do marca 2025, mamy miasta, w których o 5-6% w skali roku urosły ceny nieruchomości. W tych samych miastach miesiąc do miesiąca, jeżeli analizujemy te dane aktualne, spadek był na poziomie 0,4%, tak, ale najczęściej te rynki dalej notowały wzrost, tylko mniejszy, tak, to znaczy ta dynamika wzrostu trochę nam spadła, ale dalej ceny na tych największych rynkach w Polsce jednak rosną.
Mhm.
Więc dzisiaj, gdybym miał czekać, aż te ceny spadną, no to raczej bym się nie doczekał, bo te ceny nie rosną tylko ze względu na marże, które posiadają deweloperzy.
Deweloperzy. Mhm.
To te ceny rosną ze względu na najniższą kwotę wynagrodzenia w Polsce, te ceny rosną ze względu na koszty materiałów, na koszty produkcji, na koszty działek, które w międzyczasie też rosną. To jest zbiór różnego rodzaju elementów, które wpływają na wzrost wartości tej ceny. No i teraz ciekawym tematem jest, bo też badałem sobie marżowość takiego dewelopera. Czy wiesz, jaka jest dzisiaj marża brutto, jeżeli chodzi o średnią taką spółek notowanych na GPW deweloperów?
Stawiałbym 25%.
Okej. Ja spotykam się z takimi szacunkami, że to jest właśnie czasami to jest 20, czasami to jest 15, a niektórzy mówią, że i 80. Tak, bardzo. <laughs> I tak faktycznie jest. To wszystko zależy tak naprawdę od lokalizacji, kogo ta inwestycja jest ukierunkowana, czy to jest lokal bardziej inwestycyjny, czy lokal mieszkalny, ale dzisiaj cena, taka marża brutto, patrząc na te największe spółki notowane na GPW, to jest 31,6%, a to jest marża brutto. Marża netto to jest około 15%.
Mhm.
Tak, czyli to wcale nie jest tak, że dzisiaj mamy jakiś olbrzymi bufor na to, żeby te ceny spadały. Tak, zobacz jeszcze kwestię ryzyka.
No jest ogromne ryzyko, tak?
To jest olbrzymie ryzyko.
Tutaj na szali trzeba o tym zawsze pamiętać.
Tak, no pamiętajmy o tym, że teraz mamy rynek, który w zasadzie spada, rośnie, spada, rośnie. No i teraz załóżmy, że jesteśmy deweloperem, musimy w jakiś sposób zaplanować sobie tą inwestycję, która nie będzie trwała miesiąc. Tak, wybudowanie takiej inwestycji mieszkalnej to jest powiedzmy około 2 lat. No i teraz tak, no i musimy teraz tak zaprognozować wzrost tych cen, czy w ogóle ceny tego mieszkania, żeby na koniec dnia no, nie przewrócić naszej firmy, tak?
Co najmniej.
Czyli krótko mówiąc, żeby na tym zarobić i żeby zarobić na te koszty, które w międzyczasie się pojawią, na niezapowiedziane wydatki, tak? Czyli wzrost cen stali, materiałów, drewna, betonu, styropianu i tak dalej.
Ale również stóp procentowych, które też przy finansowaniu dłużnym, a z takim rynkiem mamy do czynienia, gdzie deweloper też bierze kredyt na swoją inwestycję, też jest to obarczone dodatkowym ryzykiem, czyli tutaj ryzyko biznesowe, gospodarcze i właśnie kredytowe też trzeba brać pod uwagę.
Ale również stóp procentowych, tak. Mhm. Dokładnie. No i dodatkowo jest takie ryzyko, że ta inwestycja po prostu klientom się nie spodoba, że nie trafimy w gusta, tak? To są też różnego rodzaju badania, które musimy przeprowadzić. Czy w tym miejscu ta inwestycja to jest coś, co faktycznie będzie odpowiadało na potrzeby klienta. No i teraz jak sobie to wszystko zbadamy, no to możemy dojść do sytuacji, w której mieliśmy rynek rozpędzony, powiedzmy, tak? Czy bezpieczny kredyt 2%.
No, sprzedawało się wszystko.
Sprzedawało się absolutnie wszystko, no ale widzisz, rynek pierwotny, czyli deweloperzy mieli przed sobą wizję kredytu 0%, tak? Czyli mogli zakładać, że będzie jednak wzmożony popyt na zakup nieruchomości ze względu na to, że będzie on de facto sztucznie mobilizowany poprzez te programy rządowe. No i teraz planując budowę inwestycji, czy planując to, jakie inwestycje zaczynamy, na które mamy pozwolenia na budowę, które zaraz oddamy do sprzedaży, planujemy w oparciu o te dane rynkowe. Teraz zobacz, czekaliśmy tak naprawdę na program rządowy miesiące, jak nie lata. Okazało się, że go nie będzie i okazało się, że nowy program rządowy, który jest planowany, w ogóle nie ujmuje rynku pierwotnego. A ty 2 lata temu musiałeś podjąć decyzję, ile mieszkań wybudujesz, w jakiej lokalizacji i za jaką cenę. Tak? To jest olbrzymi problem dla deweloperów.
Mhm. No, często i gęsto słyszy się od deweloperów, że najlepsze to jest stabilizacja rynku i nie potrzebują tych boosterów rynkowych w postaci dopłat, programów i tak dalej, jakkolwiek często dużo osób twierdzi, że to są programy szyte pod deweloperów, stąd chyba w tej nowej zapowiedzi, która no mam wrażenie, że się nam oddala, został rynek pierwotny wyłączony, w sumie nie wiedzieć czemu, z tych możliwości dopłat.
Nie chciałbym tego komentować, dlaczego został wyłączony, ale tak naprawdę jak gdybyśmy sobie zbadali ostatnie 20 lat i licząc to, że te niskie stopy procentowe też były pewnego rodzaju wsparciem dla deweloperów, no to mieliśmy tylko 2 lata przerwy między programami rządowymi. Przez te 20 lat nieustannie mieliśmy albo rodzinę na swoim, albo mieszkanie dla młodych, albo niskie stopy procentowe, czy w końcu bezpieczny kredyt 2%, tak? Czy kredyt na start. Tych programów rządowych jednak jest dużo, to znaczy w jaki sposób musimy pomagać tym młodym ludziom, czy w ogóle ludziom w zakupie tego pierwszego mieszkania i w jaki sposób musimy stymulować ten rynek, ponieważ od tego rynku deweloperskiego czy tego budynku budowlanego zależy również to, jakie będzie nasze PKB, jak będziemy konsumować nasze środki i to ma olbrzymi wpływ na gospodarkę. Dlatego dlaczego ten rynek pierwotny nie został ujęty, ciężko jest mi dzisiaj powiedzieć, jakie za tym stoją przesłanki.
Mhm.
Ale faktycznie jest to sytuacja, no, która przez ostatnie 20 lat nie miała miejsca albo miała miejsce bardzo rzadko.
Ostatnio moją uwagę zwrócił fakt, że na rynku, który ja analizuję, bo mieszkam w Białymstoku, nastąpiło znaczące tąpnięcie mieszkań jednopokojowych, co sugerowałoby, że z tego rynku być może odpływają inwestorzy typu fliperzy, jakieś inwestycje pod najem. Czy ty masz jakiś insight, jeśli chodzi o tego typu klientów inwestycyjnych? Czy deweloperzy, z którymi współpracujecie, sugerują, że faktycznie ten klient taki trochę hurtowy, osoby, które bukowały dziurę w ziemi, które kupowały hurtowe ilość kawalerek, powiedzmy, bo o takich nieruchomościach tutaj mowa. Czy masz jakieś sygnały, że faktycznie tutaj ten popyt troszeczkę spada?
Wiesz co, no tu znowu nie ma prostych odpowiedzi. Tak? Im bardziej wejdziemy w pytanie, tym bardziej złożona jest odpowiedź. No ale zwróćmy uwagę na inne czynniki, to znaczy w jaki sposób wzrosła stopa życia Polaków, w jaki sposób wzrosło to najniższe wynagrodzenie, w jaki sposób wzrosło średnie wynagrodzenie. Po prostu jako Polacy mamy pewne potrzeby już dzisiaj. To znaczy nie do końca chcielibyśmy mieszkać w 20-metrowej kawalerce, która ma widok na drugi blok. Tak? Dlatego te inwestycje deweloperskie jednak muszą być uszyte pod tego klienta, którego mamy dzisiaj. I dlatego między innymi są dwupokojowe mieszkania, a nie jednopokojowe, no bo znowu, jeżeli wprowadzamy się z kimś, czy sami, to chcemy mieć jednak tą przestrzeń do takiego dziennego użytkowania, no i chcemy gdzieś się położyć, spać. To nie muszą być duże pokoje, tak? Te dwupokojowe mieszkania też często zaczynają się od 30-30 paru metrów, ale to już nie są właśnie 20-metrowe kawalerki. Po prostu my jako konsumenci nie do końca chcemy się godzić na taki standard.
Zwłaszcza, że w Polsce ta średnia jest zdecydowanie mniejsza niż średnia unijna chociażby, a jednak ten zachód w wielu aspektach dogoniliśmy, a jeśli chodzi o średnią przypadającą na głowę, to jest zdecydowanie poniżej, więc faktycznie być może to jest cenna uwaga i aspekt, na który zwracasz uwagę.
Dokładnie.
Tomek, dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Liczę na kolejne. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, Adam. Super.
Dzięki.
Dzięki.